Jesteśmy! Jesteśmy! Siema śpiochy! Zobaczcie! Uuu! Jesteśmy, jest z nami Ksawery. Mamy minus 10,5 stopnia temperatury zewnętrznej. Wchodzimy. Dawaj, Ksawuś. Idziemy. Nie ma. Dobrze. Jest lód. Pięknie. Uuu! Ksawuś. Tak włączyłem. Dawaj, jedziesz. Komaja. Reguluj, reguluj oddech. Dajesz. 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 Nie dotykaj wody. <laughs> Dajesz.
Ręce do góry.
Ło, pięknie. Ale dobrze. Ale wchodzi. Ło. Głośniej. Dajesz. Pięknie.
Co tam? Z jajkami coś?
To jest to. Mięczaki pod kołderką, a twardziele w wodzie. Oddychaj. Oddychaj, pięknie. Pięknie.
Już jest dobrze.
Jest kosa.
Już jest szyn.
Jest, wchodzi.
Szyną tak.
Ksawery, co czujesz?
Duma.
Nic. To jest też dobra odpowiedź. <laughs>
Musisz, Grzesiu, bardziej kamerę tak stawiać. Bo ci kurde.
Jest.
Teraz to już jest luksus, można 20 minut siedzieć.
Co ile, Ksawerek?
A ile jajek dałeś na szklankę mąki, mów?
Już masz 4 minuty. Poszedł biegiem.
Ręce do góry!
Do góry! Na głowę!
<laughs> Ksawer, ty to zawsze obiecujesz 2-3 minuty, a stoisz 4-5.
Odwrotnie.
Ale zobacz, jak pięknie wyglądasz.
Ty stary morsie!
Pięknie.
Peposzki mamie wypierz.
Patrz.
Tak jest. Nóżki czerwone się zrobiły.
Kurczę. Czerwony do połowy.
Tak.
Czyli nie ściemniał. O. Powiem wam, że dzisiaj nam w kość daje pogoda. Ta piętnastka to nie jest tak jak ta poprzednia piętnastka. Organizm walczy. Zobaczycie, jak wyjdziemy, jaka będzie flaga Polski. Nie ma to tamto, nawet wędkarzy nie ma. Ale my jesteśmy. 8:15, niedziela, pamiętajcie. Przed kościółkiem zawsze tutaj. 50 sekund do wyjścia. Stopy już gorąco jest, łydki gorąco, uda chyba są.
Fajki na pewno nie ma.
Tam wyżej tak, wyżej nic już nie ma.
Ziemniak poszły tam dalej.
Jakby ktoś się pytał, uciekło do brzucha. Uff, ale dzisiaj to weszło. Siadło, jak to się mówi.
Siadnęło.
I uwaga, 11 sekund. I mamy normę zrobioną.
Nikt nie wymiękł. Jest.
Mamy.
Mamy to. Jest wibracja.
O.
Ła. Wychodzimy. Więc słuchajcie, jak nie zaczęliście jeszcze morsować, to polecamy, a jak zaczęliście, to wiecie, o co chodzi. A jeżeli tylko oglądacie nas, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i wspierajcie. Tu są twardziele. Tutaj oni są. Zobaczcie, jak opaleni. O. Ło. Więc trzymajcie się. Yo, yo, yo. Do za tydzień.